Witam.
Witaj, witaj, do Tyraela ja chciałem. Okej. A, skoczymy po te miksturki od razu. Kolejny pretekst, aby zobaczyć, czy jest coś z odpornością na błyskawicę przecież.
Pozdrawiam cię.
No, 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 no. Odporność na błyskawicę, jeszcze sprawdzę te berła. O, zwiększone obrażenia, to nie. Pak, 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 nie ma. Halbu, halbu.
Pozdrawiam cię.
Halbu potrzebuje czegoś fajnego z odpornością na błyskawicę. Najlepiej paska, no nie, no nie. O, trucizny, no może być hełm. Nic nie mają, co za pech. Dobra, idziemy. Najemnik zaraz załączy aurę. Kiedyś pamiętam tę aurę, on jakoś załączał wolniej. Trzeba było dłużej czekać. Chyba kiedyś było tak, że aura się generowała, jak on oberwał kilka razy. Jakoś to była szansa na załączenie aury. A teraz wystarczy chyba, że walczy jakoś. Nie tylko obrywa, ale także jak trafia, to potrafi załączyć sobie czasami aurę. Jakoś tak zawsze szybko ona mu wskakuje. Kiedyś to trzeba było jednak często poczekać troszkę. Najgroźniejszy z tych wszystkich bossów to jest chyba ten właśnie z ogniem, co tam będzie szedł. Jak on się zwał? No, zapomniałem. Ten szef tych balrogopodobnych. I od niego właśnie zaczniemy. I na walkę z nim założę sobie ten relikt Nokozan. Stanowczo. Tylko może jak go będziemy dobijać, to może mi się uda z powrotem zmienić na amulet z szansą. No zobaczymy, jak to będzie. W każdym razie troszeczkę się go boję, on jest bardzo szybki. Cała ta jego obstawa jest zresztą bardzo szybka. Przejmują speeda od swojego bossa. Dobra. Ale to spowalnia ta klątwa straszliwie. No, zostawili jakiś korbacz. Pewnie nie unikatowy. No nie, o dziwo. Okej. Wszędzie zrobiony porządek. To jest taki układ teraz, że oni się pojawią, jak odpalę tę pieczęć tutaj. A, zaraz poziom będzie. Dobra, odpalimy pieczęć i się od razu wycofamy.
Ciężko ich ściągać pojedynczo, bo oni wracają do swojego bossa od razu. No ale zobaczymy, jak to będzie. A miałem... A dobra, nie, wiecie co, jednak pójdę po ten amulet. Bo to naprawdę nie ma żartów z tym bossem.
Dobry wieczór.
Przy moim poziomie, jak ja tu mam. Gdzie jest ten relikt? No kozan. Tutaj. Pyk. Dobra. Będziemy się jeszcze butelkować zaraz.
Czego ci trzeba?
Butelkować jest. No i sprawdzamy jeszcze, sprawdzamy, szukamy tej odporności na te błyskawice. Ajeja. Zimno.
Czego ci potrzeba?
Ty dobrze wiesz, czego mi potrzeba, się głupio pyta cały czas. Nie będę mu trzeci raz powtarzał. No patrzcie, no nie ma tego. Co za pech. Patrzcie, jest, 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 jest. Odporność na błyskawice 20%, obrona słabiutka. Ale to nic, weźmiemy to sobie. Nie ma normalnie miejsca w plecaku. Nie wiecie co? A, żebym jakiejś głupoty nie zrobił. Tę laskę sprzedamy. Eisenharta też sprzedamy. To my nic z niego nie zrobimy. Nawet jakby nam doszedł jakiś drugi element, to i tak byłby taki syf straszliwy, że to nie ma sensu. O, i teraz troszeczkę już widzę, tu się miejsce zaczyna robić. Te tchule mamy 3. Jakoś trzeba tu porządki porobić, bo przecież nic nie wiadomo, co się tutaj dzieje. Topazów dużo. Dobra. A, tu sobie.
Niemożliwe.
No właśnie, niemożliwe. Jeden wielki bajzel tu mamy. Troszkę lepiej mi z myszką już. Zmieniłem sobie myszkę. Zmieniłem podkładkę też. Tylko jeszcze klawiatura pozostawia wiele do życzenia, ale to nic. Jest zdecydowanie lepiej. Okej. A to w sumie może... Nie, no dobra. Pyk, pyk.
Jestem przeciążony.
Straciłem sporo czasu, ale przynajmniej mamy porządek w skrzynce. Jest fajnie. To sprzedamy. Kupimy tę zbroję mimo wszystko z odpornością na błyskawice. Ona jeszcze ma tam zaklęte zimno. Obrona nam spadnie, ale to nic. Gdzie to było? Tutaj. 49 tysięcy, no trudno. No i to sobie na Diablo już będziemy mieli.
Zawsze troszeczkę ta odporność wzrośnie. Okej. Nie no, oni na pewno wyszli po otworzeniu tej pieczęci. Znaczy po otwarciu. A, biegnie. No właśnie, tylko oni się od razu wracają. Jeśli będzie trzeba... Bleh. No, o, od razu połowa życia mu spadła. Nie no, wiecie co, musimy ich wyciągnąć w to wąskie przejście tam. Tak taktycznie to rozegramy. Już zginął. Ta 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 ta. Pyk. Dobra. Dobra, skorzystamy z okazji, jeszcze raz zobaczymy te odporności na błyskawice. No nie jest tak łatwo, nie jest łatwo.
Pozdrawiam cię.
Taki hardcore. Zimno, no to ciągle to zimno.
Pozdrawiam cię.
Dobra, dobra. Nie wpadajcie w panikę. Nie wpadajcie w panikę, będzie wszystko dobrze. Żeby najemnik nie padł. O Jezus Maria. O, no. Jakbym utknął tutaj, <laughs> to byłby zgon. Żeby zostawić tego bossa w tyle. Jeśli go w tym momencie zostawilibyśmy w tyle, to oni już chyba by do niego nie szli z powrotem. Dobra. Tylko będziemy mogli ich pojedynczo wybić. Zobaczymy. Tak mi się wydaje. A może źle mi się wydaje. No zobaczymy. Wróci się? Nie wraca się, okej. Czyli, że to już jakoś pójdzie. Oni nie mają odporności na ogień. Oni chyba coś... Oni na Helu chyba mają niewrażliwość na trucizny, tak? Czyli oni tutaj mają kolosalne odporności na trucizny. A ogniem można ich rozwalać. A to w sumie mogłem biegać i padliby od aury. No ale nie, no bez przesady. No ten ogień ich zabija, dobra. <laughs> Nie padaj, nie, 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 nie. Chodź tu. Wiecie co? O. Dobra. Żeby ten boss jak padnie, to żeby nam zostawił unikat dzięki zwiększonej szansie o kilkanaście procent. <laughs> Chodź tu, bossie. Nie bój się.
Dobra. Cyk. Korona żółta. Ładnie, ładnie. Znaczy może być ładnie. I wzmocnienie dwa razy. Bardzo fajnie. Wzmocnienie na Diablo. Dobra, jeszcze chyba po drodze zgubiliśmy gdzieś tych skrzydlatych. Rozejrzę się tutaj, żeby nam czasem nie wyskoczył podczas walki z Diablo. Też tak daleko <laughs> chyba nie będziemy uciekać tutaj przed nim. No, tak myślałem. Cyk. Jeszcze jakiś? A, się zmęczyłem. I jeszcze jeden. I poziomik będzie, tak? Nie, jeszcze nie, jeszcze nie, jeszcze z jednego trzeba zabić. Dobra, teraz załatwimy tego drugiego niebezpiecznego Lorda Seisa. Lord de Seis. Chyba jakiś Niemiec. Cyk, super miksturka, świetnie, będzie na Diablo. <clears throat> Oni się pojawią jakoś tak gdzieś tutaj. Trzeba będzie uważać, ten fanatyzm jest straszny przecież. Poczekamy, aż mi się trochę stamina odnowi. Korona, fajnie, fajnie, żółta. Dobra, idziemy pomalutku, pomalutku, ostrożnie. Chodź, najemniku. Wyłączymy mapkę, żeby nas nie rozpraszała. Idą. I wracają się też do bossa, ale z rozpędu pobiegli za nami spory kawałek. Oj, oj, on szybko zginie, jak tam postoi przy nich. Padł. No i mają aurę, czyli że wracamy. Lord Deseis jest bardzo blisko. Najemnik awansował, ja awansowałem, jest ok. No, unikacik, unikacik prosimy, jakiś fajny. W sumie po co mu wyjątkowa siła, skoro on nie wali z łapy? Powiedzcie mi, ten Lord Deseis ma wyjątkową siłę. Czy ta wyjątkowa siła wzmacnia mu jakieś czary konkretne, czy co? Po co oni mu to w ogóle wygenerowali? Dobra.
Dołożymy jeszcze siły. Dołożymy siły. Czy zręczności pod te szybsze bronie. Dobra, siłę bierzemy jeszcze. Potem zręczność tak z 5 punkcików i dołożymy jeszcze tej żywotności. Patrzcie, 20 poziom Świętego Ognia. Aura 16,6. Promień ma. Promień aury 16,6. I został jeszcze jeden szef, ten cały wezyr z zaklętym ogniem. Trzeba uważać, żeby on nam nie uciekł, bo jak one mają mało życia, te duchy, to lubią sobie uciekać gdzieś tam. Trzeba też uważać, żeby go nie zabić tutaj nad tą lawą, bo wtedy przepada to, co by nam chciał zostawić. I to, co by nam zostawiłby, ale by nam nie zostawił. <laughs> Dobra. Cyk. No jest. Pójdziemy sobie lepiej tutaj. Też uciekają do szefa oni. A, niewrażliwość na ogień ma. Najemnik go ubije. Toporek to jest też już przedmiot wyjątkowy.
Nie mogę nieść nic więcej.
Weźmiemy go. No przestań się trząść.
Tak daleko, jedynie po to, by umrzeć.
Chce mnie przestraszyć. Prawie mu się udało. Dobra, zobaczymy, co my tu mamy.
Zostań na chwilę i posłuchaj.
Jakieś kamyczki możemy stransmutować? Nie możemy. Teraz zobaczymy koronę i tak dalej. Może będzie miała odporności na błyskawice. <laughs> Żeby tak miała.
Czego ci potrzeba?
Co tu jest? Odporność na ogień to nie. 20 tysięcy zostawimy. To toporek. Nie, to jest ten drugopoziomowy, prawda? Czy nie? Czy to jest ten pierwszopoziomowy? Pierwszo, pomyliło mi się. Ten drugopoziomowy... Jak on się tam zwał? Wiem, że trzeciopoziomowy to był Tomahawk chyba. No, ma małe obrażenia. Dobra. 64. O, patrzcie, ma odporność na błyskawicę 20%. Jest super i super obrona. Dobra, odporność na błyskawicę tutaj nam wzrasta. Tutaj nam wzrasta. To sprzedajemy. Odporność na ogień bierzemy. I jeśli chodzi o Diablo, jesteśmy ustawieni w sposób następujący. Odporność na ogień 76, odporność na błyskawicę 72. Obrona bardzo mała, będzie nas z łapy nawalał, to będzie kiepsko. Ale tak jak mówiłem, on z tej łapy wali wolno stosunkowo. Także damy sobie radę.
Okej. No i co? To trzeba pamiętać, żeby... Znaczy spróbować... Właśnie. Kapliczkę weźmiemy, jak mu zostanie mało życia i jak będę chciał zmienić hełm na hełm z szansą. No wtedy weźmiemy kapliczkę, bo nam spadnie odporność na błyskawicę, jak zdejmę tutaj ten hełm. Czyli taki jest właśnie plan. On lubi rzucać też więzienie z kości na portal. No, zachowajmy ostrożność, wyłączę mapkę, żeby nie rozpraszała. Palce trzymam na miksturkach i jedziemy go. Najlepiej go wyprowadzić tutaj z tego. O, najemnik. Oberwał chyba tylko kawałeczkiem tej nowy. Chodź tu, Diablo, cwaniaku mały. Może niech ten najemnik pada, bo też będę się o niego martwił. Oj, szybko schodzi. Dobra, jest Diablo. Jak to wychodzi nam? Fajnie, żeby ten najemnik jednak go bił od tyłu. No może pójdę po niego. Spróbujemy jeszcze raz. Szybciej po prostu podejdę do Diablo, on już teraz wyszedł. I ustawię się jakoś tak, żeby jednak najemnik mógł go prać. Zobaczymy, czy to się uda. Bo tak to za długo to będzie schodziło, zwłaszcza, że no przecież tracę fajne mikstury cały czas. Ach, jeja, jeja, jeja. Diablo. Za mała celność. Patrzcie, mam szansę, że go trafię. 44%.
Czego ci trzeba?
Ale to nie jest 44%, bo Diablo ma unik. Nie pamiętam ile, 50% chyba, albo 75%, chyba 50%. Także trafić w niego to nie jest tak prosto. No dobra. Gdzie on jest? Dobra, najemnik niech bije z tamtej strony. Dobra, jeśli chodzi o ogień, nic nam nie robi, tylko te błyskawice. Trzeba uważać. Może skupię się troszeczkę na walce zamiast na gadaniu.
Dobra, idę po miksturki, bo szkoda fioletowych. Połowa życia już mu praktycznie zeszła. Gdzie ja ten portal zostawiłem? Tam. Jest dobrze, jest dobrze. Nie panikujcie. A, tu miałem miksturki, a nie mówiliście nic znowu.
Uzdrawiam cię.
Dobra, taktyka taka sama. Musimy najemnika odpowiednio ustawić i brać ogień na siebie. Znaczy błyskawicę jego. Ogień w sensie jego atak ogólny. Diablo, Diablo! Nie, nie bij mojego najemnika tylko. Dobra. Pełne skupienie. No, jakoś to idzie. Dobra. Idę po fioletowe. Jeszcze tam kilka ich chyba miałem, nie? Nie no, w sumie miałem jedną. Ups. Trzeba będzie zwiększyć czujność. No ale jeszcze troszkę, jeszcze troszkę i będzie pokonany. Nie ma z nami szans. Nie otwieram portalu już. A, cwaniak mały. No nie taki mały. Pamiętajcie, żebym zmienił na szansę. Dobra. Teraz będzie najbardziej ryzykowna część. Życia mu zostało minimalnie tam praktycznie. Ale my rezygnujemy z odporności. Ale jesteśmy twardzi. Jeśli nie będziemy ryzykować teraz z tą szansą, ze zdobyciem, znaczy na zdobycie lepszych przedmiotów, to później będzie ciężko już. Potrzebujemy lepszego sprzętu. Stanowczo.
Uzdrawiam cię.
Dobra, szansa wzrosła o 18, 22, o 32% dzięki tym zmianom, ale odporności masakrycznie małe, no trudno. Jeśli będzie trzeba, to będę go zabijał na odległość z samej aury, nie będę do niego podchodził nawet. Już trzeba go dobić i nie zginąć. Najemniku, bij go.
Ops. Dobra. No to jak zwykle obstawiajcie, co zostawił, czy unikat, czy setowy, czy unikat i setowy, czy jakieś główienka. Ja obstawiam, no nie wiem, obstawię jeden unikat. Pyk. No ale my mamy pecha, co?
Niech śmierć Diablo zakończy panowanie Mrocznej Trójcy.
Czy szanse, czy nie szanse, ten ani Duriel, ani Andariel, ani Mephisto, wszyscy zostawiają żółte. Też nie, tam Duriel zostawił ten hełm chyba zielony, tak? No trudno, musimy sobie radzić z tym, co mamy.
Jestem przeciążony.
Musimy... Ojej, co ja tu robię? Pa, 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 pam. Chris, 45 zręczność. Mało strasznie. Dobra, podwójny topór to nie, no nie ma, nie no, wezmę go. Może być miał zwiększoną szybkość ataków, co wątpię. No szkoda, szkoda, no jakoś mamy pecha do tych przedmiotów z bossów, no już tak dbam o te szanse. Ryzykuję specjalnie, rezygnuję z odporności, żeby tam te parę punktów szansy więcej było, jakoś nie wynagradzają nam tego, no trudno.
Pozdrawiam cię.
Duża szybkość ataku. O, jaka kolosalne obrażenia od błyskawic, 1,156. Może założę ten mieczyk. Znaczy założę, wezmę go. Co tu jest? Tu od ognia duże obrażenia. Duża szybkość ataku, ale nie, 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 to nie. Skoczymy jeszcze po ten toporek cały.
Witam.
Witaj, witaj.
Czego ci potrzeba?
Toporek. Nie no, ma dużą szybkość ataku tylko. I odrzut. Odrzut jest do niczego. Dobra. Zostawimy obronę, to nam już nie będzie potrzebne. Hełm jest fajny. Hełm jest fajny, ale ja sobie zostawię hełm z szansą jednak. Chociaż ta szansa, no 18%. No, 58, przytrzymamy ten hełm u najemnika.
Dzięki.
O, on z tego skorzysta. Jakby co, to ja też będę mógł wziąć go od niego. Dalej. Relikt, no Kozan wraca do skrzynki. Ten mieczyk, kurde, fajny jest. Jeden obrażeń od zimna jeszcze ma, ale jeden 156 obrażeń od błyskawic. Fajne obrażenia będziemy mieli. I celność, jest celność, no. Wezmę go, biorę go, stanowczo go biorę.
Szkoda mi szybkości ataku. Ale... O, 24% szansa na zdobycie magicznych przedmiotów, to mamy 25. Jeszcze tak popatrzę, co tu jest. No nie. No dobra, i to by było na tyle. To wszystko porobione, tutaj czekamy. Akt piąty będziemy mieli, ale się będzie działo. Dobra, mamy lepszą broń. Rękawiczki wymagają 28 poziomu. Też ja i tak jeszcze szansę pewnie będę trzymał. Kupimy sobie rękawiczki z lepszą szansą. To ma tylko 16%. No i jak tam ten pryzmatyczny amulet? No jeszcze nie tak blisko niego. I nie znaleźliśmy żadnej tarczy z trzema slotami. Piąty akt oraz krowi level to będzie ostatnia szansa, żeby zdobyć tarczę z trzema slotami, żeby zrobić przysięgę starożytnych. Musimy w końcu na Nightmare wejść z jakimiś przyzwoitymi odpornościami, bo będzie lipa. Dobra, i w piątym akcie już sprzedamy to wszystko za maksymalną cenę, jaką można uzyskać na pierwszym poziomie trudności. No i to będzie na tyle, jeśli chodzi o ten akt. Do zobaczenia w akcie piątym. Na razie.